Witam w dzisiejszym odcinku, sobie zaczniemy jakby prawie od nowa na serwerze rapy.pl na Box PvP. Z tego, że prawie od nowa, dlatego że mam już zaczęty mieczyk, bo mam mieczyk Świętego Mikołaja, tutaj jedynki, mam 2,5 tysiąca kasy na serwerze. Do tego mam 3 godziny 16 minut, bo chciałem zacząć trochę później ten odcinek, żebyśmy mogli odebrać sobie tutaj 3 klucze. Z tego powodu, że żeby no łatwiej było to zaczęcie, ja nie będę wydał kasy na ten serwer, bo no, non cash, non cash, non cash, nie mam kasy, co nie? Każdy może się pomyśleć i w ogóle. Więc dobra. Mamy zaczęte to, zaraz pokażę wam, co będziemy w następnych krokach robić. Mi się wydaje, że będziemy robić w następnych krokach tak, że po prostu sobie zaczniemy budować, oj, nie budować, tylko po prostu zaczniemy, przepraszam. Zaczniemy od kilofa, czyli kupimy sobie na rynku jakiś kilofik fajny, typu z najmniejszych cen, tylko że nie taka siódemka, dziesiątkę już mogę za 100 kupić, a coś lepszego bym kupił, typu, nie wiem, nożyczki na przykład można kupić. No ale nożyczki to nie wiem, czy nam się nożyczki w ogóle opłaca kupować. Chociaż w sumie. <coughs> Przepraszam. Nożyczki kupić za 900. Teraz rynek open. Do tego kupić jakiś dobry kilof typu ta dziesiątka, no za stówkę mnie kusi ta dziesiątka. Najmniejszej i dziesiąteczkę sobie kupimy gdzieś tanio, tanio kupimy tą dziesiątkę i pójdę na awk, oj, na warp kopanie, wiecie, o co mi chodzi, po prostu pokopiemy coś. Dobra, 180 git. Dobra, więc ja idę kopać, widzimy się zaraz. Jest trzy koła. Idziemy na spawn. I zaczniemy już wykupać rzeczy, które mam pomysł po prostu, żeby wykupić i będzie git sklep. Szybko sprzedamy to wszystko. Jest, trzy koła.
Ładnie jest szkoła. Za niedługo będziemy otwierać jakieś skrzynki. Już sobie przygotujmy po prostu, co będziemy otwierać. Gwiezdną, gwiezdną, gwiezdną. Jakiej tam mamy gwiezdnej? Fragmenty, pyły, fragmenty, monety klanu, bezużyteczny, Boże, głowa Olafa to... O, tak szczerze, jakbyśmy dropnęli, to by było takie z jednej strony szczęście, z drugiej nie, bo chciałbym już kupować dziesiątki itemy, a nie po prostu takie gówna, że tak powiem. Fajnie by było, jakbyśmy... No, fragmenty, fragmenty i klucze. Fragmenty, klucze i ametystowy pył. Sklep, ile ten ametystowy kosztuje? 60 no to fragmenty najbardziej by nam się opłacało kupić. Nie kupić, tylko ten, wydobyć open. Sobie zaczniemy już kupować zbroję największą. To tak, tutaj mamy no najtaniej tą dziesiątkę, choć nie sądzę, że będziemy tu mieli jakieś inne w ogóle sety oprócz tej dziesiątki. Tanio, bo to też o to chodzi, żeby było tanio. No jedenastką za dwa koła nie będę kupował, co nie? To tak, kupujemy ten za 200. Ktoś wykupił. Dobra, zróbmy tak. Mniejsze. Yeti nie, dobra, już przepłaćmy, że tak powiem. Mamy. Dobra, rynek open. Kupujemy, czekaj, wywalenie, kto to? Siemano. Wymiana? Wymiana, wywalenie, gdzie on jest? O, jest. Siema. Mordo, ja nic nie mam. Daj. Nic nie mam. Mordeczko, daj coś. Ja mam to, najcenniejsze i to, i to. Najcenniejsze, człowieku. Ta, za darmo chciałabyś. Daj coś, daj coś po prostu. Co, człowieku, trzynastka, mogę ci jedynie za to zaproponować to i to. No i palec, wiesz, dzieci. Bucho. Dobra, że tak powiem, lecimy dalej. Zbroje. Bum. Bum. Za minutę będziemy odbierać itemki. Nie wiem, kurde, no nie wiem, no spodnie za tysiaka. Buty by były za też tysiaka, dwa koła byśmy wydali. Trudno, zróbmy tak.
Buty. No i klasa, no i zaoszczędziliśmy. 1200 mamy, no i teraz bania. Największy. Bania Kubira. Nie wiem. Najmniejszy. Napieraczek. 2111. Nie wiem, poczekaj, może spróbujmy zrobić tak. Pyk, pyk, pyk. Mamy 3 klucze gwiazdy. 3 klucze do gwiazdy. Otwieramy. Z animacją. Czy się nagrywa? Nagrywa się. Z animacją. Bum. Z animacją. Lecimy, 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 lecimy. Dawaj. Boż. Otwórz kolejną. Jak już mamy niefajną rzecz. Jest! Tak! Dobrze. Otwórz kolejną. Dobrze, dobrze, jest git, jest git. Odda, odda. Kurde. Dobra, ostatnie losowanko. Galaktyczna, co tu mamy? Tu już jest ładnie. No tylko to Yeti niefajne, ale tak to jest git. Tak to jest git. Tak to jest git. Otwórz z animacją. Dobra, lecimy. Co dropiemy, co dropiemy, co dropiemy. Dawaj. Jest! Ale zarobiliśmy właśnie. Rynek. O ten. Zarobiliśmy w opór. Najmniejszy 1K. Co? Tego się już nie da kupić. No, dobra. Został sprzedany. Na rynek otwórz. Kategorie, fragmenty i 10, 50 koła. Najmniejsze. Zobaczmy, ile kosztuje po prostu 8 takich, co nie? To się chyba nie doczekamy tego człowieku. 5 koła. Tutaj ktoś za 10 sprzedaje. 20. Nie, to za 2 koła ktoś sprzedaje. Tak. Rynek, wystaw 1900. Jest. Jedno poszło. Drugie poszło. Trzecie poszło. Czwarte poszło. Piąte poszło właśnie. Szóste poszło. Siódme poszło. Ósme poszło. Wszystko się pewnie sprzedało w tip-top.
No, już po 200 pewnie są. Najmniejsze. Aj, nie zdążyłem kupić. Dobra. Nie, raz, dwa. Chodziło mi, żeby szybko sprzedać. Dobra, 16 koła mam, tak? Tak, no i właśnie straciliśmy trochę na tym, że kupiliśmy to tak szybko. I że kupiłem tego seta tak szybko, no ale trudno. Jeszcze to Olafa mogę sprzedać. Rynek open. Ile Olaf kosztuje? Bum. Największa, najmniejsza. 150 ludzie sprzedają. Dobra. Rynek, o nie. Rynek wystaw 120. 120. Dobra, sprzedamy tutaj, ej, tutaj. Nie, nie opłaca się. Dobra, i teraz tak. Rynek otwórz. Ile w ogóle ten odcinek trwa? Dobra. Resztę będziemy mieli w następnym odcinku. Że tak powiem, dziękuję wam za oglądanie. W tym momencie kończymy z fajną w sumie dolą, dlatego że mamy, że tak powiem, najcenniejsze przedmioty nasze to są takie. To, co teraz mam przy sobie i 16 tysięcy na koncie, że tak powiem. Do tego jeszcze dzisiaj może nockę sobie posiedzę tutaj, żeby pawczyć coś na strefie AFK, żeby było. I dziękuję wam za oglądanie. Do następnego i bye!